Na jedenastym w tej chwili ex aequo Andrzej Stękała i Klemens Murańka, no a pozostał nam już w pierwszej serii konkursu tylko jeden zawodnik, lider Pucharu Świata, zwycięzca z Wisły, Markus Eisenbichler. Dzisiaj w serii próbnej druga odległość sto trzydzieści osiem i pół metra, wczoraj szósty w kwalifikacjach. Jest już zielone światło, jest sygnał od Stefana Horngachera. Markus Eisenbichler na progu. Bardzo dobra prędkość. Położył się Niemiec na nartach, walczy o odległość, złapał noszenie i to jest piękny skok, choć tam problemy przy lądowaniu. Przez moment wydawało się, że będzie miał kłopoty, aby ustać ten skok, ale ostatecznie mocne nogi, ustał tą próbę. sto czterdzieści sześć metrów, zdecydowanie najdalej, to jest już tylko o półtora metra bliżej od rekordu tego obiektu. No a zatem Markus Eisenbichler potwierdza, że jest w znakomitej formie na początku sezonu. No, że z tym żółtym plastronem lidera tak łatwo się nie rozstanie. Piękny skok. No noty oczywiście trochę niższe, chociaż te osiemnaście i pół to i tak chyba trochę na wyrost, tak na osiemnastkę ja bym ocenił ten skok Niemca, ale widocznie ten żółty plastron powoduje, że pół punktu więcej przyznają sędziowie. sto pięćdziesiąt osiem i cztery dziesiąte punktu, ponad osiem punktów przewagi nad Dawidem Kubackim. No ale pozycja Polaków w tym dzisiejszym konkursie naprawdę jest satysfakcjonująca.
Jak najbardziej, bo przecież na drugim miejscu Dawid Kubacki, czwarty Piotr Żyła, a wiemy, że Ruka nie była zbytnio szczęśliwa dla Polaków w historii naszych startów tam. A tymczasem tak dobrze na półmetku. Druga, czwarta pozycja i widzimy druga dziesiątka. Andrzej Stękała, Klemens Murańka, ex aequo na dwunastej pozycji, szesnasty Paweł Wąsek.
A z szansami na najwyższą lokatę w karierze w zawodach Pucharu Świata po raz drugi dopiero wywalczył pucharowe punkty Kamil Stoch. Martwiliśmy się po jego skoku, bo nie był pewny jeszcze kwalifikacji, ale ostatecznie ukończył tę pierwszą serię na dwudziestym drugim miejscu, a zatem można by powiedzieć, tutaj cytując trenera Apoloniusza Steinera, dobra pozycja wyjściowa do ataku w drugiej serii.
Dokładnie. Myślę, że gdyby Apoloniusz Steiner był w naszym studiu, to mniej więcej takie stwierdzenie mogłoby